Proszę Państwa, jesteśmy na polach demonstracyjnych ODR MINIKOWO w 2020 roku, którzy funkcjonujemy tutaj na tych stanowiskach 13 lat. To taki nasz piktogram, gdzie jest bardzo zróżnicowana gleba. To jest gleba czwarta klasa, zróżnicowana w poszczególnych obrębach tego okręgu. Mieliśmy problemy w początkowej fazie tutaj z pH. pH było bardzo niskie, w granicach 4,5 do 5 i użyliśmy bardzo dużo ilości różnych typów wapna i niewiele to pomogło. Dopiero użyty aktywny hydrat wapnia, substancja organiczna, która spowodowała w ciągu praktycznie 2 lat, wyregulowała nam pH do 7. Także jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni z tego. I widać, że to działa. Zauważyliśmy, że na części poletek nie daliśmy hydratu tego wapnia i co ciekawe, że bardzo było zróżnicowane w okresie wegetacji. Tam, gdzie był zastosowany hydrat, rolnicy podejrzewali, że my te poletka żeśmy podlewali. Natomiast tam, gdzie nie było zastosowane, skrócony był okres wegetacji przynajmniej o 3 tygodnie. Susza zrobiła swoje po prostu, a tutaj zauważyliśmy, no to wymaga to jeszcze badań, ale to na podstawie jednego roku to żeśmy stwierdzili.